Piątek, 14 czerwca 2019 roku. Jesteśmy przy ulicy Golędzinowskiej w Warszawie. Dużo ruchu tutaj. Przyjechałem tu, aby być świadkiem symulacji działania systemów bezpieczeństwa polskich linii kolejowych. Ale nie tylko. Całe wydarzenie to element promocji akcji Bezpieczny Przejazd. Po roku prowadzenia kampanii przyszedł czas na podsumowanie dotychczasowych efektów działania PKP Polskich Linii Kolejowych w kwestii bezpieczeństwa na przejazdach kolejowych.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam na briefingu prasowym zorganizowanym przez PKP Polskie Linie Kolejowe.
Podczas briefingu, który odbył się przed wydarzeniem, przemawiali pan Mirosław Siemieniec, rzecznik prasowy PKP Polskie Linie Kolejowe, pan Marek Olkiewicz, wiceprezes PKP Polskie Linie Kolejowe oraz pan Włodzimierz Kiełczyński, dyrektor Biura Bezpieczeństwa. Mówiono o tym, że wszystkie przejazdy administrowane przez Polskie Linie Kolejowe, a jest ich ponad 14 tysięcy, zostały wyposażone w żółte naklejki. Żółte naklejki znajdują się na krzyżach Świętego Andrzeja, tudzież na napędach rogatek, tam gdzie przejazd rogatki posiada. Od 1 czerwca 2018 roku dzięki zgłoszeniom zdarzeń, tudzież zagrożenia, 165 razy wstrzymano lub ograniczono ruch kolejowy. Można śmiało powiedzieć, że w każdej z tych 165 sytuacji uratowano ludzkie życie. Należy też pamiętać o tym, że w ciągu ostatnich lat liczba przejazdów kolejowych w Polsce zmalała o mniej więcej 4000. Przejazdy przebudowywane są na skrzyżowania bezkolizyjne, a jest to zdecydowanie najlepsze rozwiązanie. Do dyspozycji uczestników wydarzenia byli również dr Andrzej Markowski, psycholog transportu, starszy brygadier magister Paweł Frontczak, rzecznik prasowy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej oraz komendant zmiany Piotr Stefaniuk, rzecznik Komendy Głównej Straży Ochrony Kolei. Czas na pierwszą tego dnia symulację. Na przejazd kolejowy wjeżdża samochód, który zostaje unieruchomiony na przejeździe.
Widzowie w czasie rzeczywistym mogli zobaczyć przebieg działania systemu uruchamianego przez interwencję na podstawie informacji z żółtej naklejki. Kierowca bezskutecznie próbował uruchomić auto, następnie wraz z pasażerem próbują usunąć samochód z przejazdu. Niestety próba ta nie kończy się powodzeniem, a cenne sekundy mijają. Jak widać, samochód jest poważnie uszkodzony. Kolejne próby usunięcia bądź uruchomienia auta nie kończą się powodzeniem. Czas mija, a kierowca z pasażerem podejmują kolejne nieudane próby usunięcia auta z przejazdu kolejowego. W końcu kierowca łapie za telefon, wybiera numer 112 i wykonuje polecenia dyspozytorki. Dyspozytorka nakazuje natychmiastowe opuszczenie obrębu przejazdu przez wszystkich pasażerów samochodu. Na pytanie kierowcy, czy pojazd ma zostać na przejeździe, dyspozytorka odpowiada, że tak. Najważniejsze jest bezpieczeństwo ludzi. Dyspozytorka nakazuje podanie numeru umieszczonego na żółtej naklejce przyklejonej do rogatki na przejeździe. Kierowca podaje numer. Na podstawie dziewięciocyfrowego numeru umieszczonego na żółtej naklejce dyspozytorka bezbłędnie identyfikuje miejsce, w którym powstało zagrożenie. Zgłoszenie przyjęte. Kierowca z pasażerem zostali poinstruowani, że mają nie zbliżać się do pojazdu. System działa dalej. Dyspozytorka numeru 112 kontaktuje się z PKP PLK. Dyżurny przyjmuje zgłoszenie wraz z wszystkimi szczegółami podanymi przez dyspozytorkę. Ruch na stacji Warszawa-Praga zostaje wstrzymany. Dzięki sprawnemu zgłoszeniu i szybkiej interwencji udało się uniknąć tragedii. Przy sprawnej współpracy służb i prawidłowo udzielonym zgłoszeniu ruch można zatrzymać w 1,5 minuty od wykręcenia numeru 112.
Kolejna przedstawiona symulacja to działanie tzw. bezpiecznika rogatkowego. To urządzenie umożliwia wyłamanie rogatki przejazdowej przy minimalnych szkodach. Jednocześnie w systemie pojawia się informacja o tym, że rogatka została wyłamana. Na tarczach ostrzegawczych przejazdowych pojawia się sygnał nakazujący pociągom zredukowanie prędkości. A co się stanie, jeżeli jednak nie zadziałamy prawidłowo? Jak wygląda kolizja taboru szynowego z samochodem? Co się dzieje z ludźmi, którzy znajdują się w środku? Samochód osobowy nie stanowi dla lokomotywy żadnej przeszkody. Zderzaki lokomotywy wchodzą do wnętrza bez oporu. Wnętrze pojazdu wypełnia się chmurą drobinek szkła z rozbitych szyb. Po uderzeniu auto jest jeszcze wleczone przez kilkadziesiąt metrów przez rozpędzony tabor. W bezpiecznych warunkach, symulowanych, możemy zobaczyć z bliska skutki kolizji pojazdu samochodowego z taborem kolejowym. Z bliska. Tak jak to wygląda naprawdę. Rzeczywisty, prawdziwy samochód, który jeszcze parę minut wcześniej jeździł. Teraz, w wyniku tej kolizji, uległ kompletnemu zniszczeniu. Trwa akcja ratownicza. Strażacy wyposażeni są w specjalny, ciężki sprzęt, który umożliwia rozcięcie struktury pojazdu dzięki ogromnej sile hydraulicznych nożyc. Dzięki temu można wyzwolić osoby, które zostały uwięzione we wnętrzu pojazdu. Krytyczny jest czas, dlatego że obrażenia, których można doznać w wyniku kolizji z taborem kolejowym, mogą być bardzo dotkliwe. Złamania, zgruchotania, amputacje, uszkodzenia narządów wewnętrznych. Liczy się czas. Po pierwsze, dostać się do wnętrza pojazdu, do uwięzionych tam osób. W tym celu strażacy odcinają dach pojazdu.
Jeden ze strażaków zajmuje miejsce we wnętrzu, na tylnym siedzeniu po to, aby dłońmi stabilizować głowę kierowcy. Każda tego typu sytuacja traktowana jest jako potencjalne uszkodzenie kręgosłupa. Dla bezpieczeństwa została również wycięta przednia szyba pojazdu. Dach jest oddzielony, strażacy zdejmują go z pojazdu, aby umożliwić ewakuację poszkodowanych. Aby zminimalizować ryzyko kolejnych urazów, pod ciało poszkodowanego kierowcy podkładana jest specjalna usztywniająca deska. Kierowca zostaje przekazany zespołowi ratownictwa medycznego. Czas udzielić pomocy pasażerowi samochodu. Cała akcja musi być przeprowadzona z wielką ostrożnością i uwagą, aby zminimalizować urazy. Również pasażer jest przekazany zespołowi ratownictwa medycznego. To nie koniec akcji. Pozostało jeszcze uprzątnąć miejsce zdarzenia, doprowadzić tabor i infrastrukturę do możliwości powtórnego użycia. Takie są konsekwencje nieuwagi na przejeździe. A całe zdarzenie trwało sekundy. Każdego dnia prowokujemy mnóstwo niebezpiecznych sytuacji, które mogą skończyć się tragicznie. W większości przypadków mamy więcej szczęścia niż rozumu. Do tragedii nie dochodzi, no bo przecież tragedie przydarzają się innym. Niestety, do czasu. PKP, Polskie Linie Kolejowe dołożyły wszelkich starań, aby zapewnić nam, kierowcom i pieszym, bezpieczeństwo na przejazdach. Również personel pojazdów trakcyjnych robi wszystko, żeby nawet w tych niebezpiecznych sytuacjach zminimalizować straty. System jest dobry, ale ostateczny wpływ na bezpieczeństwo mamy my. Nic nie zastąpi naszego myślenia i rozsądku.